Kładli spać, utula, utulali do snu maleńkie dziecko, któremu czytali bajkę, a następnego dnia to dziecko im zamyka drzwi przed nosem i mówi, ja nie będę z tobą gadać, spadaj. Taka wersja bardziej hardkorowa, że nastolatkowie uciekają z domu, zaczynają, nie wiem, eksperymentować z używkami, mają konflikty pierwsze z prawem, wagarują. I jeżeli taki dzieciak zaczyna mieć różne trudności, to zazwyczaj też jest w takiej grupie rówieśniczej, która nie jest zainteresowana robieniem rzeczy konstruktywnych, ciekawych, rozwijających. To, czego oni potrzebują, to y, czuć, że za ich plecami stoją y, konstruktywni dorośli, którzy są ich plecami.
Czy jesteś e, kierownikiem e, placówki wsparcia dziennego?
Tak. Przez wiele lat byłam też kierownikiem y, socjoterapeutycznych klubów młodzieżowych prowadzonych przez stowarzyszenie. Y,
To pewnie znasz tą młodzież, tak?
znam. Znam, no jakby ja w ogóle w stowarzyszeniu pracuję dwanaście lat już.
dwanaście lat.
dwanaście lat, tak. I pracowałam w różnych miejscach.
Okej.
Praca w Aniołach yy, nie była nigdy dla mnie taką zwykłą pracą. To zawsze było takie trochę moje miejsce na ziemi, trochę, taki trochę drugi dom. Takie miejsce, w którym ja czułam, że praca, którą wykonuję, jest też moją pasją i może nią być. Jest to praca z, z, z misją, z pewnymi wartościami i nastawiona przede wszystkim na pomoc drugiemu człowiekowi. Ja między innymi e, młodzieży.
Między innymi młodzieży.
Tak, no akurat moja ścieżka tak się układała, że ja głównie z tymi starszymi e, dziećmi, bądź już no, z taką starszą młodzieżą współpracowałam, także no to, to tak.
A na czym polegała ta współpraca? W sensie, jakie mają na przykład trudności te nadal dzieci, ale już podrostki? Z czym się spotykałaś?
Mhm. Yy, ojej, to jest cały, cały wachlarz trudności. My w stowarzyszeniu y, zajmujemy się dziećmi, które pochodzą ze środowisk bądź z rodzin, które się borykają z całym y, szeregiem i wachlarzem różnego rodzaju trudności, bo to są i uzależnienia, i bezrobocie, i jakieś innego rodzaju choroby czy trudności, niskie kompetencje wychowawcze rodziców, czy brak pozytywnych też własnych doświadczeń z, z dzieciństwa, samotność, przeróżne.
A jak to oddziałuje na dzieci?
Mhm.
Na młodzież?
No niestety w takich sytuacjach rodzice bardzo często są pochłonięci zajmowaniem się swoimi sprawami i jakby często spinaniem końca z końcem bądź jakimiś swoimi sprawami, trudnościami, w związku z czym no, wychowywanie dzieci schodzi na, na dalszy plan. To też niestety jest tak, że nastolatkowie Z czas, w, w, w trakcie dorastania sprawiają coraz więcej trudności, albo może inaczej, te trudności stają się też dla rodziców łatwiejsze, ponieważ kiedy mamy małe dziecko, które nas nie słucha, to mamy też taką moc sprawczą, mamy więcej wpływu na to dziecko, możemy to dziecko posadzić na kanapie, jesteśmy w stanie to dziecko, nie wiem, chociażby podnieść i posadzić, powiedzieć siedź tutaj, nie możesz, nie wiem, wsadzać mi ręki do garnka, natomiast z nastolatkiem już jest trosz, troszkę trudniej, tak?
Nie słuchają się.
To nie słuchają się i to też nie są rzeczy w stylu, że dziecko, nie wiem, wkłada właśnie rękę do gorącej wody, tak? Czy, czy bawi się ogniem. To już są sytuacje, w których nastolatkowie dyskutują, pyskują, nie słuchają się, robią sobie co chcą, bardzo często sprawiają wrażenie, jakby już byli dorośli, bardzo też by chcieli już być dorośli, chcieliby być traktowani jak dorośli. A z perspektywy rodzica to jest czasem tak, że kładli spać, utula, utulali do snu maleńkie dziecko, któremu czytali bajkę, a następnego dnia to dziecko im zamyka drzwi przed nosem i mówi, ja nie będę z tobą gadać, spadaj, nie mamy o czym rozmawiać, albo na każde pytanie odpowiada nie wiem, nic, daj mi spokój, wyjdź stąd, zostaw mnie, o co ci chodzi, więc jakby yy, myślę, że to jest też taki moment, w którym rodzice jakby z ich perspektywy to są małe dzieci, które z niewiadomych przyczyn, bardzo często niezrozumiałych dla dorosłych, nagle się zaczynają dziwnie zachowywać, zupełnie abstrakcyjnie, mają o wszystko problem, nic do nich nie można powiedzieć, nie można ich o nic poprosić, bo wiecznie po prostu mają jakieś fochy, jakieś pretensje, są bardzo też tacy wrażliwi na swoim punkcie, więc no to problemy są inne niż przy, przy, przy małych dzieciach, ale to też jest kwestia tego, że to są, że nam dorosłym jest trudniej sobie z tym poradzić.
Czy to jest okres buntu, czy okres buntu i coś jeszcze?
Różne rzeczy się tam nakładają. To jakby ten okres buntu jest, on jest jakoś w książkach określany, tak? Że to jest związane z wiekiem dorastania, adolescencji, czy zwał jak zwał, że to tam między dwunastym a czternastym czy szesnastym rokiem życia się dzieje. Natomiast u różnych dzieci dzieje się to w różny sposób i w różny sposób przebiega. Czasem jest to powiedzmy taka wersja bardziej hardkorowa, że nastolatkowie uciekają z domu, zaczynają, nie wiem, eksperymentować z używkami, mają konflikty pierwsze z prawem, wagarują i różne tego typu rzeczy takie bardzo ryzykowne zachowania podejmują. A czasem to jest, czasem to przychodzi wcześniej, czasem później, a u niektórych jest to na przykład kwestia tego, że nastolatkowie się bardzo w sobie zamykają. Zaczynają unikać wychodzenia z domu, zaczynają unikać chodzenia do szkoły, zrywają kontakty z rówieśnikami, rezygnują bardzo często ze swoich pasji. Tak? My nawet nie tak dawno mieliśmy w, w placówce rozmowę na temat temu, na temat tego, jak pomóc mamie i naszej podopiecznej, ponieważ ona Korzystała z różnego rodzaju zajęć dodatkowych, które sprawiały jej bardzo dużo przyjemności i z rozmów z nią wynikało, że dają upust jej emocjom, że jej to pomaga. Natomiast pewnego dnia ona się z tego wszystkiego zaczęła wycofywać. Zaczęła się bardzo mocno zamykać w domu i tam niestety sytuacja rodzinna też się do tego przyczyniała, że tam były różne komplikacje takie na, na tle rodzinnym, ale to też dokładało się do tego okres dojrzewania i mm, takie zmiany hormonalne, zmiany w postrzeganiu siebie, w postrzeganiu świata tej dziewczynki, no objawiało się to u niej akurat w taki sposób.
Czyli w tym momencie wchodzi Dom Aniołów Stróżów. No i jak docieracie do takiej osoby, żeby przed wami się nie wycofywał, a tylko się otworzył i, i, i współpracował.
Mhm. Z nastolatkami to jest tak, że zaproszenie ich w okresie dojrzewania do klubu młodzieżowego czy do, do świetlicy dla dzieci w starszym wieku szkolnym jest bardzo trudne. Dlatego, że to jest taki okres, w którym dla tych dzieciaków najważniejsi są rówieśnicy. Oni chcą mieć poczucie przynależności, chcą się czuć lubiani, akceptowani, chcą być popularni wśród swoich, wśród swoich rówieśników. I jeżeli taki dzieciak zaczyna mieć różne trudności, to zazwyczaj też jest w takiej grupie rówieśniczej, która nie jest zainteresowana robieniem rzeczy konstruktywnych, ciekawych, rozwijających, tylko wręcz przeciwnie. Także jeżeli jest sytuacja taka, że nastolatek nie jest w naszym systemie, nie należy do żadnej z, żadne, do żadnej z naszych świetlic, nie był wcześniej, jest go bardzo ciężko do nas przekonać. Ja za chwilkę powiem, w jaki sposób my sobie z tym radzimy. Ale w sytuacji, kiedy, bo my tutaj w Domu Aniołów Stróżów mamy system pomocy. Dzieci są od nas od, od przedszkola, potem przychodzą do grupy młodszej, do grupy starszej i jakby ten cały czas, który u nas są, to jest taki czas budowania relacji. I tak naprawdę nawiązanie relacji z, z dzieciakiem czy, czy, czy z nastolatkiem jest kluczowe, bo jeżeli my jesteśmy, my, my próbujemy być dorosłymi, którzy tylko wiedzą lepiej, którzy się tylko wymądrzają i którzy tylko upominają i mówią, bo ty zawsze robisz coś, bo ty nigdy nie potrafisz, co zobacz wszystkie twoje koleżanki coś, a ty zawsze. No to niestety jakby współpraca z takim nastolatkiem się raczej nie uda, bo to powoduje, to, to buduje mur, to buduje dystans. Nastolatkowie tak naprawdę z pozoru to wygląda, że oni się Jakby ustawiają w kontrze do dorosłych, że oni nie lubią dorosłych, że oni uważają, że wszyscy dorośli są źli i chcą im tylko uprzykrzyć życie i tylko każą im sprzątać i się uczyć i robić same nudne rzeczy, a oni to są dorośli i oni by najchętniej to się wyprowadzili i sami sobie o sobie decydowali. Ale tak naprawdę to się w tym świecie bardzo niepewnie czują. I to, czego oni potrzebują, to yy, czuć, że za ich plecami stoją yy, konstruktywni dorośli, którzy są ich plecami, którzy w razie czego yy, ich złapią, yy, jak oni gdzieś nie, wpadną w jakąś dziurę, potkną się, tak? Potrzebują kogoś, kto, nie wiem, ewentualnie im zza pleców poświeci latarką i powie, pokaże, no zobacz, tędy możesz iść, tędy raczej nie idź, nie?
Mhm.
Tam, no, no nie ryzykuj, nie idź tam. Albo kiedy już coś się złego wydarzy, to że jest ten dorosły, który y, jakąś y, pomocną dłoń y, poda.
A myślisz, że takim dorosłym asystentem może też być rodzic?
Y, myślę, że tak. To jest, to jest w różnych momentach trudne, bo to, to jaką my relację mamy z nastolatkiem, jest warunkowane tym, jaką relację budowaliśmy przez, przez całe, przez całe życie z tym dzieckiem. I myślę sobie, że jest bardzo cienka granica pomiędzy byciem kolegą, przyjacielem dla swojego dziecka, a rodzicem. I myślę sobie, że to są te trudności, które, z którymi się rodzice często borykają, że próbują się zakolegować, tak, bo nawiązanie relacji i jakby budowanie czegoś pozytywnego z dzieckiem kojarzą właśnie z tym, że stają się kumplami. A tutaj trzeba to bardzo mocno i rozsądnie wyważyć, że trzeba być takim dojrzałym przyjacielem dla tego, dla tego nastolatka, że trzeba mu dawać oparcie i być kimś, do kogo ono będzie chciało przyjść z jakąś trudnością, a równocześnie nie odstraszać tym, że jak to dziecko już do nas przyjdzie, to nie, nie, nie robić afer, nie prawić morałów, tak? No bo to, co powiedziałam wcześniej, to jest ważne, żeby z dzieckiem rozmawiać i go chcieć posłuchać. Nie być dorosłym, który zawsze wie lepiej i yy, który się tylko wymądrza i mówi, a nie mówiłem, przecież ci mówiłam, przecież to było oczywiste, dlaczego ty mnie nigdy nie słuchasz, doradzałam ci i zobacz, znowu wyszło jak wyszło. Nie? Bo to, to do niczego nie prowadzi.
Myślisz, że to jest pewnego rodzaju sposób dla rodziców, którzy nie radzą sobie z dziećmi, bo ich dzieci uważają, że są już dorosłe, żeby właśnie dać im wolną rękę, a kiedy wrócą z podkulonym ogonem, to wtedy przyjąć, tak jak mówisz, z otwartymi ramionami, ale postawić jakieś warunki.
Mhm. Mhm.
Myślę, że tak. Myślę sobie, że warto w ogóle sobie przemyśleć i w przemyślany sposób działać co do tego, gdzie pozwalamy dziecku podejmować decyzje i zgadzamy się na poniesienie pewnego ryzyka i gdzie chcemy, żeby to dziecko poniosło konsekwencje swoich wyborów, a gdzie jest to zbyt ryzykowne i niebezpieczne. I to, myślę, jest taka rola rodzica i to też jest z, jakby z, tem, z, z kręgu tego balansu, o którym rozmawialiśmy wcześniej, że to my musimy przewidywać pewne konsekwencje i podejmować świadome decyzje. Tak, że okej, mój nastolatek kolejny raz nie spakował sobie yy, nie, śniadania, czy kanapek na wycieczkę, stroju na basen, czy coś. W związku z tym dostaje kolejną jedynkę, tak? Ale ponieważ to jest czynność, którą on już potrafi wykonywać, ja mu o tym przypomniałam, ja zrobiłam wszystko, co, co, co mogłam w, w, w tej kwestii, więc ja mu oddaję odpowiedzialność i mówię, nie spakowałeś? Okej, dostajesz jedynkę. To jakby będziesz musiał to poprawić, nie, jakby to już jest twoja odpowiedzialność, tak? Może jeżeli ja przestanę to robić za ciebie, to ty się w końcu nauczysz, poczujesz konsekwencje, tak? I, i jakby w taki sposób trochę, trochę decydować. My na przykład naszym, z naszymi dzieciakami organizujemy różnego rodzaju wyjścia i wycieczki. Są takie momenty, że to my ich po, prawie prosimy, żebyśmy zorganizowali jakąś wycieczkę, bo oni najchętniej to by po prostu leżeli na kanapie, siedzieli w telefonach, oglądali filmy, grali w Xboxa, jedli chipsy i nic nie robili, tak? I gdybyśmy chcieli być tylko fajnymi, fajnym miejscem, w którym oni się czują dobrze i, i jakby nie ma żadnych problemów, to byśmy pewnie z nimi na tej kanapie leżeli. Ale jesteśmy w tej relacji dorośli, jesteśmy za nich odpowiedzialni, więc y, umawiamy się z nimi, że organizujemy i oni dostają y, jakby pewne zadania do wykonania, tak? I jeżeli im się nie chce sprawdzać i jeżeli oni źle posprawdzają dojazdy gdzieś z punktu A do punktu B, y, no to potem wszyscy razem kiblujemy półtorej godziny gdzieś na dworcu, bo oni nie, bo im się nie chciało sprawdzić, tak? I to jest ta konsekwencja, którą im pozwalamy, y, pozwalamy ponieść, tak? Natomiast są takie sytuacje, w których mówimy, nie możemy się na to zgodzić, tak? Są sytuacje, w których na przykład oni zaczynają przeginać, nie wiem, przestają chodzić do szkoły, zaczynają się jakieś konflikty właśnie z, z nauczycielami w środowisku szkolnym, się, się bardzo dużo dzieje, to wtedy siadamy z nimi, rozmawiamy i mówimy, słuchaj, nie możemy się zgadzać na to, żebyś w taki sposób funkcjonował. To już staje się niebezpieczne dla ciebie, to prowadzi do, do złych rzeczy, to nie będzie kwestia tylko, że będziesz miał naganne zachowanie. Szkoła za chwilę wystosuje pismo, nie wiem, do sądu, będą, będzie wzywana policja w, w, nie wiem, w kontekście twoich zachowań.
Chcemy Cię chronić, więc musimy ustalić jakiś plan działania, tak? Musimy coś zrobić, my chcemy Ci zaoferować to, to i to, oczekujemy od Ciebie tego i tego, tak?
Okej.
I my jako, my jako placówka mamy takie możliwości, natomiast rodzic, wiadomo, ten wachlarz ma trochę szerszy, tak bym, tak bym powiedziała.
Cały czas teraz mówimy, co zrobić, jak pokazać młodemu człowiekowi, że się mylił, że warto jednak współpracować i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
A co jeżeli temu młodemu człowiekowi już nie zależy na szkole, kiedy się kompletnie nie słucha i taka jedynka jest kompletnie bez znaczenia, woli po prostu siedzieć na kanapie i co zrobić, żeby, żeby taka osoba zaczęła się słuchać rodzica czy, czy, czy was?
Mhm. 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 No w, w nastoletnim wieku niestety to już niewiele jesteśmy często w stanie zrobić. My w takich sytuacjach, jeżeli spróbowaliśmy, jeżeli jesteśmy pewni, że wykorzystaliśmy cały wachlarz możliwości, to jest moment, w którym trzeba to zostawić, w którym trzeba odpuścić po prostu. I jakby są sytuacje, w których to, że dzieciak nie zda do kolejnej klasy, powoduje, że on się trochę ogarnia i uznaje, że w sumie to bez sensu i jakby w tej kolejnej klasie na, jakoś tam się już bardziej stara. To sprzed lat akurat taka sytuacja, że mieliśmy podopiecznego, który się nie chciał uczyć, został w klasie i było mu tak wstyd, że po prostu już potem prawie na czwórkach i piątkach jechał, nie? Więc to tak, ale czasem to jest już potem bardzo trudne, tak? Bo w przypadku tego podopiecznego to akurat no, nic nie, nic nie dało, bo w związku z tym, że on wylądował w klasie niżej, w której były osoby, z którymi on był bardzo skonfliktowany, on jeszcze bardziej unikał tej szkoły, ale to już są takie momenty, w których no, nie możemy zrobić nic więcej i jakby trzeba to zostawić, no i pozwolić temu młodemu człowiekowi no, ponosić konsekwencje, tak? One są często dla nas trudne, dla rodziców, myślę sobie, i dla, dla nas, dla opiekunów też, bo człowiek by po prostu chciał i myśmy by gotowi byli go na rękach do tej szkoły nosić, ale myśmy, my byśmy go zanieśli, on by z tej szkoły wyszedł.
Czyli trzeba działać szybciej, wcześniej.
Myślę, że no, zawsze tak jest, że jeżeli działamy szybciej, jeżeli dopiero zaczyna się coś dziać i my reagujemy, no to jest większa szansa na to, że um, uda się tą sytuację jeszcze jakoś odwrócić, zmienić.
To w jakim wieku i jak rozpoznać, że zaczyna się coś dziać?
Mhm. Co do wieku, to tutaj nie ma reguły, bo czasami to jest dwunasty rok życia, yy, czasami to jest trzynasty, czternasty rok życia, więc to jest od różnych czynników yy, bardzo zależne. My też pod opieką mamy dzieci, które mają różne specyficzne potrzeby, specyficzne trudności, zaburzenia, yy, więc to też wygląda zupełnie, yy, zupełnie inaczej.
Na pewno takimi pierwszymi symptomami, które mogą nas niepokoić, no to jakieś takie zmiany w zachowaniu. Jeżeli nasze dziecko, no, no nie wiem, chodziło do tej szkoły, tak, i jakby no wiadomo, że w pewnym momencie dzieci też tam motywacja do chodzenia do szkoły, ona też jest falowa, ale jeżeli widzimy, że, że to drastycznie się zmieniło, że to jakby jest sytuacja takiej, w której to dziecko naprawdę zaczyna na różne sposoby kombinować, żeby do tej szkoły nie pójść, tak, no to, to jest taki moment, w którym powinniśmy usiąść z tym dzieckiem, porozmawiać, dopytać się w szkole, czy coś się zmieniło, czy coś się dzieje, czy były jakieś konflikty. I to jest też taka sytuacja, w której jeżeli mamy dobre relacje, pozytywne relacje z naszym dzieckiem, jeżeli nasze dziecko nam ufa, to ono nam też powie: mamo, ja nie chcę chodzić do tej szkoły, nie wiem, bo chłopaki się ze mnie śmieją, bo ktoś mi dokucza, bo pani się na mnie uwzięła, tak? I jeżeli słysząc to, pogłębimy ten temat, dopytamy, o co chodzi, kto komu, w jaki sposób dokucza, na czym to polega, to to dziecko będzie czuło, że zostało wysłuchane i jakby wspólnie znajdziemy jakieś rozwiązanie. I znowu, jeżeli my wyjdziemy, ja znowu, jasne, pani się na ciebie uwzięła, nie chce ci się po prostu, leń śmierdzący jesteś i tak dalej, to jakby sytuacja, temat zostanie zamknięty, tak? I te problemy się tylko będą y, pogłębiać.
Jeszcze wcześniej wspomniałaś o tym, że często to rówieśnicy mają największy wpływ, większy niż nawet rodzice, na dziecko.
Mhm. Mhm.
Co jeżeli zauważymy, że nasze dziecko rzeczywiście jest pod wpływem takim złym rówieśniczym?
Mhm.
Jak temu przeciwdziałać? Powiedzieć, nie chcę, żebyś się z nimi widywał, widywała?
Mhm. Mhm. No to, to, to jest tak naprawdę też zależne od wielu czynników. To niestety są takie no, bardzo trudne sytuacje, na które niestety często nie do końca potrafimy i, i możemy wpłynąć. Wiek nastoletni to jest taki wiek, gdzie, mm, tak jak wcześniej powiedziałam, grupa rówieśnicza staje się najważniejszym punktem odniesienia dla młodego człowieka. Czyli to, czy ja się dogadam z mamą, czy ja się pokłócę z mamą, jest w ogóle dla mnie nieistotne. Ja zaczynam tych rodziców mieć trochę w nosie, czy oni się złoszczą, czy się nie złoszczą. Natomiast to, czy jakby ja się nie pokłócę z koleżankami, czy ja w ekipie znajomych będę lubiana, czy ktoś mnie nie obgada, czy ktoś w ogóle, czy, czy ja tam będę na, na, w dobrych relacjach, jest ważniejsze. Bo to chodzi trochę o to, że jak się u dziecka dobrze układa, ono ma zaspokojone podstawowe potrzeby, ono się czuje kochane, potrzebne, ono się czuje rozumiane i akceptowane w gronie najbliższych i potrafi budować konstruktywne relacje, tak? Czyli no też pewnie trochę rodzice zadbali o to, żeby, żeby to dziecko miało w, w fajnych znajomych, czy że ci rodzice mają też fajnych znajomych, to dziecko się też obraca w środowisku takim trochę, gdzie ludzie mają ze sobą dobre relacje.
To jest mniejsze prawdopodobieństwo, że ten dzieciak trafi w takie destrukcyjne miejsce. Ponieważ dzieci, które trafiają do destrukcyjnych grup, to są zazwyczaj dzieciaki, które coś tam pociąga, które coś tam im, coś im się tam podoba. I, i jakby albo to jest adrenalina, albo to jest taka naprawdę bardzo silna potrzeba bycia akceptowanym, ale też takim ważnym, poczucie siły, tak? No takie grupy destrukcyjne zazwyczaj budzą respekt. Więc jeżeli dziecko ma potrzebę wzbudzać respekt, tak, no to znaczy, że coś w, na innym polu nie do końca działa tak, jak powinno, tak, że jakby no yy, zazwyczaj w momencie, kiedy dziecko się interesuje takimi, yy, takimi yy, grupami, takimi yy, ekipami, takimi zajęciami, no to znaczy, że czegoś tam szuka, że coś mu jest potrzebne i to są rzeczy, które nie zostały zaspokojone jakoś w tym pierwotnym rodzinnym środowisku. Jeżeli wyjdziemy i powiemy, o dzisiaj nie możesz się tam z nimi spotykać i tak dalej, no to najprawdopodobniej to dziecko nas nie posłucha, tak?
Czyli to, czego to dziecko szuka w tej grupie rówieśniczej, e, możemy spróbować dać mu w domu.
Mhm.
Na przykład ten respekt.
Myślę, myślę, że tak. Myślę, że znaczy, to znowu nie jest takie proste, tak? Bo to trzeba, no, no trzeba by trochę umieć zdiagnozować, czego to dziecko tam szuka i myślę, że można o to po prostu pytać, rozmawiać z dzieckiem, tak? Jeżeli jeszcze to jest taki moment, że to dziecko z nami rozmawia, a wiemy, że on się tam gdzieś zaczyna z jakimś iksińskim, czy iksińską, czy w ogóle jakąś tam szemraną ekipą z osiedla zadawać, no to ja bym wtedy, i, i my też tak robimy. A, a co wy, co wy robicie razem? Dlaczego ty, dlaczego ty tam z nimi chodzisz? Po co? Co, co ci się tam podoba? Jakby no, można po prostu próbować się dowiedzieć, co tam jest takiego fajnego.
No tak, jeżeli chodzi o adrenalinę, no to wtedy można zapisać syna czy córkę na jakiś sport, choćby deskorolkę, gdzie, gdzie adrenaliny jest dużo.
Myślę, że tak. Myślę, że można to próbować rekompensować. I myślę sobie też, że no to wymaga uwagi rodziców. Tak jak ja powiedziałam wcześniej, to jest taki moment, gdzie złudnie nam się wydaje, że ci, że ci nastolatkowie nas nie potrzebują, że się od nas odcinają, zamykają nam drzwi przed nosem. Natomiast to jest taki trochę komunikat sprzeczny do tego, co jest naprawdę im potrzebne. Więc rodzice nie powinni się zrażać tym, że Te dzieci ich odsuwają, tak? Jakby nie mogą tego odbierać właśnie z pozycji przyjaciela, koleżanki, tak? Że to, no jak mi koleżanka powie, spadaj, nie chce mi się z tobą gadać, no to spadam i nie chcę z nią gadać też, nie? Natomiast jeżeli dzieci do nas mówią w taki sposób, to to, co powinniśmy usłyszeć, to to, że nie wiem, dzieje się ze mną coś złego i jakby nie wiem, jak mam z tobą rozmawiać, nie wiem, jak mam sama ze sobą rozmawiać, najlepiej to w ogóle się zamknę tutaj w pokoju, tak? I to, co powinniśmy zrobić, no to, to nie odpuszczać. Jesteśmy ich rodzicami, którzy są z nimi na dobre i na złe i jakby nie zgadzamy się na to, żeby on się do nas w taki sposób odzywał, stawiamy granice, ale równocześnie stoimy pod tymi drzwiami i jakby sygnalizujemy, że jesteśmy, że czekamy na to, aż będziesz gotowa ze mną pogadać. Widzę, że coś się dzieje, niepokoję się, martwię się o ciebie, bo cię bardzo kocham, bo jestem twoją mamą, jestem twoim tatą, nie wiem, jakkolwiek, tak? I jakby to jest najważniejszy komunikat dla tych młodych ludzi.
No to pogadaliśmy na kilka poważnych tematów. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę, bo no, wiele rzeczy fajnych się dowiedzieliśmy. Dzięki.